Dzień dobry, witam serdecznie w drugiej części tej całej wyprawy, czyli dworzec w Tarnowie. Za wiele mówić tu nie będę. Bilety kupione. Pokażę tylko ten pociąg. Proszę bardzo, Intercity Mehoffer. Już widzę, że jest ciekawie. He. Będzie peron pierwszy, spotkamy się za chwilę na peronie, jak trzeba będzie rozkłady jazdy w wersji papierowej patrzeć. Także planowany 14:12. A co dalej, to powiem już za chwilę. Także do zobaczenia. No to w Tarnowie, nie wiem czy widać, ale będzie tak widać. Się postanowiło rozkładać. No i aktualnie czekamy na naszego opóźnionego, jak to mówią, pi razy drzwi, bądź około 20 minut Mehoffera. No i będziemy nim jechać do Krakowa Głównego. Teraz jak Państwu pokażę tablicę, choć i mniej wprawieni zadadzą pytanie, no to skoro jedzie do Zielonej Góry Głównej i do Jeleniej Góry, to dlaczego nie można nim jechać do Katowic, tylko się nim jedzie do Krakowa Głównego? Odpowiedź jest w sumie prosta. Mianowicie w Krakowie jedzie przez Miechów na Częstochowę Stradom, a potem przez Lubliniec i jakby terenami Krasiejowa zjeżdża. No przez stację tak naprawdę w Krasiejowie, czy tam przystanek osobowy, ale tam nie zatrzymuje się. Zjeżdża tamtędy do Opola Głównego. No i tam jeszcze jedzie tak jakby każdy mógł to sobie wyobrażać. Przy okazji też zaczął zacinać i jakby tak nie można tu za bardzo stać, mimo że pod wiatą. No a co ponadto? No ponadto to, że dalej czekamy. No i patrzymy co dalej. Na pewno będzie trzeba skomunikowania tak trochę prosić z racji tego, że pociąg jest opóźniony. Także zapraszam serdecznie. Może kolejne ujęcie być już wjazdem Mehoffera. Może nie być nim. Zobaczymy.
Wjeżdża pociąg Intercity 37 104 Mehoffer. Jak już wspominałem, lekko steczka opóźniony. No i policzyłem go wyśmienicie. Hamulce pisnęły ostro. No i będziemy wsiadać do wagonu w Mehofferze. No, zapraszam za chwilę już na odjazd z Tarnowa. Zapraszam serdecznie.
38.
Odjeżdżamy z Tarnowa. Następny planowany postój Brzesko-Okocim. Do zobaczenia właśnie tam. Odjeżdżamy z Brzeska Okocim. Następny planowany postój Bochnia.
Podobno,
I to właśnie tam się zobaczymy.
ona dopiero okazało się na Instagrama, nie ma Instagrama, nowego ma. Bo ona to z Instagrama i ogień podobno. No i Mercedesa, no.
Odjeżdżamy z Bochni. To tu między innymi jest druga taka słynna kopalnia soli. Następny planowany postój Kraków-Płaszów. My zobaczymy się jednak już w Krakowie Głównym na przesiadce. Nie wiem, jak dokładnie będzie wyglądało to ujęcie. Czy pośpiech, czy jednak spokojnie, bo oczywiście jest to opóźnienie. Ale wiem, że będzie to już przesiadka w Krakowie. Kraków Główny. Proszę Państwa, Krakowa Płaszowa miało nie być i ja tego nie będę traktował jako odjazd z Krakowa Płaszowa, tylko po prostu jako spocenie tego, bo jak ja to zobaczyłem za oknem, to nie mogłem sobie odpuścić. Tak zwane papieskie interregio. Złote malowanie z wielkim takim napisem Totus Tuus i w środku historia Jana Pawła II. Nigdy tam nie jechałem, ale wiem, że istnieje.
Proszę Państwa, nie ma pośpiechu, nie ma pociągu, nie ma nic, ponieważ PKP Intercity popisał się zresztą u mnie nie pierwszy raz w życiu taką ignorancją, że skomunikowania nie będzie, albo dyspozytor to zrobił, czy tak czy siak ktoś w tym całym łańcuszku skomunikowań to zrobił. No, trzeba znaleźć nowy pociąg, bo tamten uciekł. Dziękuję. Także kupujemy nowy bilet i robimy cokolwiek. Nie wiem. XD. Chcieliśmy ogarnąć autobus, ale hehe, odjechał przed czasem. Beka. No, także to są słynne nieczynne schody na dworcu w Krakowie. No a my, no nie pozostaje nic innego niż udawać się w stronę dworca. I kupować bilet na Siemiradzkiego za około 23 minuty. Do zobaczenia w peronach, pewnie już przy pociągu. Pociąg Intercity Siemiradzki do Wrocławia Głównego. Jechaliśmy już nim kiedyś. Właśnie przyjechał. Ludzie się pakują. Mnie to w sumie za bardzo nie obchodzi. O i tak idziemy, uwaga, uwaga, majestatyczna przygoda. Już kiedyś zresztą chyba tak jechaliśmy. Jedziemy z brakiem gwarancji. Łohoho. No. Także nieźle, nie? Brak gwarancji miejsca do siedzenia. Pociąg odjeżdża o 16:23, więc nie ma się tam co spinać, śpieszyć. 17:11 będziemy w Katowicach nieco później niż sobie życzyliśmy. Zobaczymy co potem. Na razie marsz, na razie marsz nas czeka. Marsz gdzieś, zapakowanie się grzeczne. Zapraszam. Zapraszam serdecznie na podróż. Za chwilę odjeżdżamy z Krakowa Głównego. Odjeżdżamy naszym Siemiradzkim z brakiem gwarancji z Krakowa Głównego. No, następny planowany postój Katowice, także myślę, że nic dodać, nic ująć, nie? Widzimy się w Katowicach. Chichot losu jest taki, że dłużej mogliśmy posiedzieć w Tarnowie, bo ten pociąg też stamtąd jedzie, no ale plany były inne. Finalnie wyszło inaczej, ale bardzo często tak jest. No cóż, do zobaczenia w Katowicach lub na jakichś innych ciekawych relacjach z podróży. Już mogę powiedzieć, że nagłośnienie w głośnikach takie słabe, że hej. Wychodzę z pociągu, patrzę, no tam taka piękna siódemka EP07376. Nie w malowaniu PiSu, tylko w takim ładnym malowaniu jeszcze swoim. No nie żółte czoło, ale malowanie swoje. A my idziemy na dół.
Sprawa się ma następująco. Podsumowuję. Ogólnie spoko jazda, no trochę PKP Intercity zawaliło. W sumie dowiedziałem się, że nie PiS, tylko tutaj typowo dyspozytor z dyżurnym, no ale to no, nie miło, nie miło, nie fajnie. No i w sumie więcej nie ma co mówić. Idziemy. Ja tu się z Państwem żegnam, bo to jest koniec dzisiejszego filmu, bo wracać będziemy transportem drogowym, a nie publicznym, tylko prywatnym, mianowicie taksówka, więc nie będę tutaj, bo po prostu też czasu jest mało, tak naprawdę, bo trzeba być na miejscu trochę szybciej, nie ma, a pociąg jest za pół godziny dopiero, więc się z Państwem żegnam, do zobaczenia. Ale naprawdę, podsumowując, spoko, gdyby nie ten Mehoffer spóźniony i trochę zła akcja ze strony pracowników PL-ki. Ale jak się naprawdę nie dało inaczej, no to okej, ale jak można było poczekać, no to naprawdę nie fajnie trochę. No. Dziękuję. Pic spoko się sprawdził. Koleje śląskie <laughs> na jednym kursie też, ale dzisiaj podróżowaliśmy głównie z PKP Intercity, ponieważ tylko jeden pociąg Kolei Śląskich, a cała reszta to PKP Intercity. Oprócz tego Mehoffera wszystko poszło wyśmienicie. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Nie wiem za bardzo, z czego on będzie, ale mam nadzieję, że wszystko pójdzie też już zgodnie z planem. Może jutrzejszą poprawę nakręcę, ale nie wiem, może sobie tak tylko prywatnie. Do zobaczenia. Trzymajcie się i cześć.